Witam, witam zombiaczek, jak się mamy? Jak minął weekendzik? Przechodzimy do, nie wiem czy do wielkiego openingu, bo są wielkie karty na pewno w paczkach i w player picka do trafienia, tylko czy one się tutaj wydarzą? dwa z pięciu, osiemdziesiąt pięć plus, Yann Sommer, Ruben Dias, Gündogan, Palhinha. Nie grałem w Ultimate Team, no nie licząc tego, co tutaj zagrałem wczoraj. E, pod to czterdzieści osiem godzin na głównym koncie, więc drop powinien być po prostu ekstremalnie wystrzelony w kosmos, bo oni już wiedzą, że aha, ten Bias próbuje sobie zrobić przerwę od gry, w takim razie trzeba go troszeczkę tutaj zachęcić, żeby został z nami aż do Team of the Season. No ale jak będą takie dawać player picki, to mnie na pewno do tego nie, nie namówią. Bierzemy... Informy chyba znowu nic nie kosztują, więc bierzemy sobie Granita Xhakę i w sumie te pierwsze dwa player picki to nawet nie jest y, nic ciekawego pod względem szpelenia na Ruuda Gullita, nie? I w droższe od osiem ósemki? A, dobra, to my bad. To następnym razem będziemy brać osiem ósemkę po prostu. No i boskie rozdanie! Tu może być wszystko. Są obrzydliwe te skróty, ale cieszy mnie to, że dali z powrotem hero i ikony. To jest bardzo ważne. W zeszłym tygodniu na Road to Glory David Beckham, w tym tygodniu na głównym koncie K... O Jezus Maria, no szkurna, widzisz taką ikonę, Boże, mi to jest ta menda princowa niemiecka. Z racji tego, że to jest niewymienne, to w kontekście przepalenia na Ruuda Gullita to jest akurat wybitny traf. Taka dziewięć czwórka to byśmy wzięli w ciemno, ale mogliby dać cokolwiek ciekawego, żeby też zagrać, nie? Champions League. Hugo Bueno, Matko Boska, to jest, to jest, to jest bardzo dobre rozdanie. Berg osiemdziesiąt dziewięć, Pululu, Zanotti osiem osiem. Czy dacie w końcu jakąś mordeczkę, której widziałem choć jeden mecz w tym sezonie? Haraldsson dziewięćdziesiąt, Matko Boska. Tu może być Kylian Mbappe, który kosztuje osiem i pół miliona monet, dostajemy Haraldssona. Ta. Mariona dziewięćdziesiąt dwa. Mariona dziewięćdziesiąt dwa. Widzieliście u kogokolwiek, żeby trafił coś sympatycznego z tego player picka? Player pick za trzysta tysięcy monet i domniemam, że to jest to, gdzie może być karta Team of the... Caicedo dziewięćdziesiąt dwa, ale to chyba z dużo czasu spędziłem z Furmanem, żeby się podniecać Caicedo. I Cyganków dziewięć. To jest ten player pick, tak? trzysta k za Caicedo, który kosztuje dwieście pięćdziesiąt k. Dobra, to w sumie... To nie jest jeszcze najgorsza inwestycja, ale chyba ten Caicedo, z tego co pamiętam, nie dostał każdego możliwego upgrade'u, więc to jest minimalny ból. osiem cztery razy dwadzieścia pięć, leci ta menda. O, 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 to jest mężczyzna Champions League, czy to nie? To jest chyba mężczyzna Champions League. Kam, Albania. Jak widzę Albanię, to widzę tylko i wyłącznie przed oczami Dua Lipa, ale to dlatego, że czasami za długo siedzę na Twitterze. I to jest Bajrani i Kokczu. Zajebiście. dziewięćdziesiąt Kokczu. Drugie trzysta k jest ładowane. dziesięć procent szans na niebieską kartę. Groździ. Cztery razy można otworzyć. Wow, Martinez to ty. No, okej. Nie wiem, czy to było wa- warte mojego wydarcia ryja, natomiast dawno nie widziałem jakiejkolwiek niebieskiej karty, więc jest to kapkę podniecające. osiem sześć razy dziesięć, wymienna sztuka. No i to jest Liga Konferencji, niestety. Jak widzisz zielone ekrany, to ekscytacja umiera cała. I to jest... Yy... O Jezu, jak on się nazywał? Na stoperze jest Orban.
A na bramce jest Gulasi? Gulasi, inform? Za Gulasim! Pululu osiem osiem. Pululu osiem osiem. Generalnie wygląda jak jakaś postać z G T A San Andreas troszeczkę. Nie wiem, czy to uznać jako komplement, ale widziałem, że można też go władować w całkiem sympatyczną ewolucję. No w sumie prawie każdą kartę można aktualnie władować całkiem niezłą ewolucję, więc to nie jest jakiś wyznacznik nie wiadomo czego. Damy sobie Declana. O nie, czekaj, bo... A dobra, niech to idzie na Quicksell, już zmarnuję te pięć tysięcy monet, niech im będzie ok. Te Team of the Weeki to jest, kurde, wszystko wymienne, ale niepotrzebne, żeby mi to teraz otwierać. Dobra, to lecimy z tą sztuką po prostu. Jeszcze raz ponowienie. I teraz to nie... To jest Liga Europy. Niebieskie jest Champions League, zielona jest Liga Konferencji, więc to domniemam, że jest Liga Europy. Ani Hero, ani Ikona coś trafić do mojego klubu nie może, chyba że cały czas jest Bóg z Heroesami i mogą być na samym końcu, tak? Któż to jest? Bajrami? Jest Bajrami. osiemnasty Bajrami w dniu dzisiejszym. Myślę, że tego chłopca jeszcze parę razy się zobaczymy. Antoine Griezmann i spółka, zajebiście. Czekaj, tu są informy, dobra, się została ta sztuka, a jak ta sztuka nie podoła, to uderzymy w ikonę albo w tego player picka z Team of the Year. Tylko te dziesięć procent szczerze nie brzmi jakoś bardzo groźnie. Dajmy szansę. To jest tylko i wyłącznie inform, naprawdę, to nawet nie ma jednej specjalistycznej karty, ale mam wrażenie, że za każdym razem ta paczka osiem dziewięć razy dwa za ligę weekendową to jest największa wciepa. To brzmi bardzo dobrze, ale żeby cokolwiek sensownego tutaj wypakować, to jest graniczące z cudem po prostu. Donnarumma i kobitka. Debinia. Ona nie miała five star, five star? Wydaje mi się, że miała five star, five star. Tu jest to za stówkę, co było otwierane. Gwarancja UEFA Dream, ale nie ma gwarancji na przykład Champions League, tak? Szkoda, że nie dołożyli aktualnego eventu, ale po takiego Future Starsa to na przykład jeszcze taki, nie wiem, Lamine Yamal może być chociażby. dziesięć procent, Future Star sześć i pół. Na Future Starsa jest mniej procent niż na kartę Team of the Year. Niech nam się kurna powodzi. Od lewej strony, wszystko na raz. Zaniolo, Cucho Hernandez i Saelemaekers. Taki topiczek. Nie ma Future Starsika, nie ma, nie ma Martinezika. Po pro-, no nie ma, no nie ma po prostu niebieskich kart. Znaczy nie, niebieskie karty są, ale nie takie. To to jest jakieś pomemłamstwo. Foder na Gullita! Foder na Gullita można pisać, jak grasz w FUT Champions za darmo, albo jak grasz jakiś Division Rivals, Squad Battles w niedzielę, a nie jak wydajesz Japońcy w tej grze, białasie. Nie piszemy wtedy, że to jest foder na Gullita, to nie jest udana inwestycja. Nie lepiej otworzyć te paky za pięćset ka. Nie przyjrzałem się paczy za pięćset ka, szczerze. Nie, chyba inny za pięćset nie ma, tak? Mówimy o tej. Nie, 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 nie. To ja nie, ja nie chcę tej kucza show. To ja chyba wolę jeszcze raz dać szansę temu player pickowi, szczerze. dziesięć, to teraz już mamy dwadzieścia procent, tak? Matematyka w tej grze działa troszeczkę na jednej zasadzie, więc moim zdaniem to jest teraz dwadzieścia procent na kartę Team of the Year. Billing dziewięć jeden, Baku dziewięć jeden Zaniolo dziewięć jeden. Dobra, pomału robi się afera, nie ukrywam. Idziemy w bardzo niebezpieczną stronę, bo to nawet, <laughs> no to nawet nie jest fodder na Gullita, kurczę, powiem ci uczciwie. Teraz będzie czterdzieści procent. Czekaj, jest ten, tu jest Ruud Gullit. A jak wygląda nowa ikona? osiem osiem plus. Winter Wildcards, Toty, Thunders, tak wciąż jest Centurion. <laughs> Centurion pieprzony. Wiecie, kiedy był Centurion? Dawno temu. Kamyk jeszcze miał psa, jak był event Centurion. O, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Trzeci player pick. To jest kurna mać trzydzieści procent na ten moment, więc naprawdę mogliby się chłopcy postarać, okej? Mogliby się chłopcy postarać. Pierwszy! <laughs> Dobra, to jest... <laughs> Zaraz to miejsce w magazynie nie, nie, nie starczy na tych Zaniolo po prostu. Zaniolo go nie Zaniolo. Ja nie. Cyganków. Cyganków dziewięćdziesiąt jeden. I to jest po prostu bardzo dobra inwestycja na ten moment, nie? Nie było, to jest trzeci player pick, nie było jeszcze karty dziewięćdziesiąt dwa overalla. Nie? Nawiasem mówiąc, trzecia? Zaniolo, to weźmiemy sobie Zaniolo, okej? Weźmiemy Zaniolo. Wydaje mi się, że Zaniolo może być spoko akurat. No i co teraz? Nie zawsze jest szansa, żeby trafić Kyliana Mbappe, powiem ci szczerze, tak? Nie codziennie jest taka szansa. Dzisiaj jest szansa, więc jak jest szansa, trzeba to wykorzystać. Nie wiem, mam nadzieję szczerze, że nie będzie odświeżone. dziewięćdziesiąt i więcej Team of the Year. Przypominam, że procent jest dziesięć, czyli aktualnie jesteśmy na czterdziestu procentach pieprzonych. Dawaj tę mędę. Oj, kocham to. Wrócić do gry po dwóch dniach pauzy i wydać minimalnie za dużo. Pierwszy. O kurna, już nawet nie... <laughs> Tu już nawet nie ma kart dziewięćdziesiąt jeden overalla, stary. <laughs> To jedziemy po Alexa Sandro. Juventus Turin to glory. Olise dziewięćdziesiąt jeden. Grywalna karta wyleciała, chłopcy, z tego. Grywalna karta. Czy ten bias kosztuje jeszcze milion monet? Olise dziewięćdziesiąt jeden. Kajon jest w tym futbinie. trzysta ka. szesnasty luty, milion monet. trzysta ka. Trzeci player pick to jest dziewiąta karta. Cucho. Cucho Hernandez. Ale mam nadzieję, że odświeżona nowa ikona jest dobra. Nie wiem, jak z tego leci. Czym bardziej próbujemy podejść do tej gry racjonalnie, tym gorzej dla nas. Jak dla mnie to jest typowe R N G. I to nie ma znaczenia troszeczkę, czy ty wydasz pięć stówek, czy zero stówek. Jak ci ma polecić od dziewiętnastej, to ci po prostu poleci. Jak masz farta, to masz farta i tyle. Tak chyba bardziej w tę stronę, nie? Z nawiązaniem do tego, że na Road to Glory gram dwa razy mniej jak na głównym koncie, tam nie wydałem ani centa, tu wydałem centów tak z trzy. Do pewnego momentu trafy były w sumie nawet dużo lepsze na, na tamtym koncie, a nie tutaj. Także kwestia farta, przede wszystkim kwestia farta, a czasami może nawet kwestia kont. Piękna Boża ikona pierwsza po odświeżeniu. A co jak co, trochę ich otworzyłem przed odświeżeniem, bo mam nadzieję, że się chłopcy troszeczkę postarali w tym nowym rozdaniu. Pierwsza! Łop! O mój Boże. No tak, no. Minimalnie jeszcze za mała ocena ogólna, okej? Ursus, a nie Urus. Zawsze mylę. Zawsze mylę. Ursus to jest traktor, tak? A Urus to jest jakiś Lamborghini. Tak? Zawsze kurwa mylę. Myśl-, miałem, miałem w głowie te batalie między sobą, które jest które i tak pomyliłem. Leci druga.
Nie no, co to za gówno, no. No Rush, Cole, no jak oni wyglądają, no. Trzecia! Kenny, da- pierwsza osoba, która napisze Kenny pod ewolucję, po prostu jest perma banowana, nie? Czekam. Piotruś, jeden osiem dziewięć dziewięć. No i proszę bardzo. Złapany jak ryba, kurwa, do sieci. Od razu go bazuję. Nie, co nie? No co nie? No co nie? No ale co nie? No co? No przecież to... Już to było bardziej jak oczywiste, tak? Że zaraz jakiś orangutan to napisze. Aż sobie sprawdzę tę ewolucję. Finesse shot, pinged pass, rakietka. Cze, ale to jest baller! No osiem siedem shot power trochę boli. Hmm. Ale reszta? On ma lepszy dribbling jak Mbappe Team of the Year. five star, five star. Dobra, Kenny Dalglish do ewolucji, szczerze. Kenny freaking Dalglish do ewolucji, witamy go serdecznie, stary. <laughs> Przepraszam Piotrusia, nie, nie, nie. On to napisał bez żadnego kompleksu, bez żadnego przemyślenia. Pewnie nawet nie widział tej ewolucji nigdy wcześniej.